Siema, właśnie został ujawniony najnowszy agent, który wejdzie do gry już za 2 tygodnie. Nazywa się Chamber i będzie mega, ale to mega ciekawy. Dzisiaj pokażę wam jego wszystkie umiejętności i dokładnie sobie je omówimy. Zanim zaczniemy, chcę jeszcze tylko szybko ogłosić, że z okazji nowego aktu organizuję konkurs, w którym do wygrania macie, uwaga, bezprzewodowe słuchawki Razera Black Shark V2 Pro, bezprzewodową mychę Razera Viper Ultimate i do tego wszystkiego karnety. Wszystkie informacje o tym, co zrobić, żeby wygrać, macie na moim Discordzie dla widzów. A więc, jeżeli chcecie zgarnąć dla siebie te rzeczy, zapraszam dołącznie na Discorda, link macie w przypiętym komentarzu. A więc tak, poznaliśmy nowego agenta, nazywa się Chamber, do gry trafi za 2 tygodnie, pochodzi z Francji i ma naprawdę ciekawe umiejętności. Zaczniemy od przycisku C, czyli Trademark. Jest to umiejętność, w której umieszczacie pułapkę na ziemi, która skanuje waszych przeciwników. Jak jakikolwiek przeciwnik wejdzie w zasięg widzenia tej pułapki, to wystrzeli ona takiego orba, który będzie slowował swoich przeciwników. Bardzo proste działanie, macie trapa, którego stawiacie, możecie mieć maksymalnie 2 ładunki tej umiejętności, ten trapik sobie stoi i jak ktokolwiek wejdzie w zasięg tego trapa, to on wystrzeli swój pocisk i pod przeciwnikiem zrespi się takie pole, które slowuje. Czyli jest to taki trochę slow orb sage w postaci stojącego robocika. Możecie postawić tego trapa na jakimkolwiek miejscu na mapie i możecie iść sobie na drugą część mapy i ten trap się nie wyłączy, jak w przypadku Cyphera czy Killjoy. Czyli tutaj macie nieskończony jakby zasięg, jeżeli chodzi o to, gdzie stoicie. Czyli stawiacie trapa, on jak zobaczy jakiegoś wroga, strzela w niego, nie zadaje żadnych obrażeń, ale pod przeciwnikiem, w którego strzeli, pojawia się takie duże pole, które spowalnia wszystkich przeciwników w jego zasięgu. Więc tą umiejętnością będziecie mogli patrzeć sobie plecy w różnych pozycjach, bo dostajecie również informację, że ktoś w tego trapa wszedł, tak samo jak z trapami oczywiście Cyphera oraz Killjoy, więc albo będzie to służyło po prostu do patrzenia gdzieś tam pleców, albo po stronie defensywnej do po prostu sprawdzania różnych pozycji i zatrzymywania slow. Taka przenośna Sage w postaci małego robota. Następną umiejętnością Chambera, tym razem pod przyciskiem Q, jest Headhunter. I ta umiejętność to jest coś, czego w tej grze jeszcze kompletnie nie było. Po naciśnięciu tego skilla wyjmujecie taki specjalny pistolet, którym możecie strzelać do swoich wrogów. Ten pistolet jest niesamowicie podobny do szeryfa. Chodzi mi tutaj o to, że damage, penetrację ma praktycznie taką samą jak szeryf, z jedyną tą różnicą, że na dystans nie traci damage'a, czyli jak szeryf na duży dystans zada 145 obrażeń w głowę, to ta broń zawsze na hita zabije w głowę, jak sama nazwa mówi, czyli Headhunter. Ale oprócz tego, że nie spada mu damage na dystans, to jeszcze dodatkowo ta broń się niesamowicie, dosłownie niesamowicie szybko wyjmuje. Jak zwykły szeryf się wyjmuje bodajże 0,7 sekundy albo nawet 1 sekundę, to tą broń, uwaga, wyjmujecie w 0,3 sekundy. Jest to dosłownie od razu, czyli jak macie operatora w swoim ręku i chcecie zmienić na pistolet, bo ktoś do was podchodzi na blisko, to tą broń dosłownie w ułamku, nawet mniej niż ułamku sekundy gdzieś tam Macie w swoich rękach i możecie zabić jakiegoś rywala. Maksymalnie możecie mieć 8 kul w tej broni. Każdą pojedynczą kulę musicie kupić w sklepie, no i każdy pojedynczy pocisk kosztuje 100 kredytów. Czyli Q, Headhunter jest to taki specjalny ulepszony szeryf, który wyjmuje się dużo szybciej i damage nie spada na odległość. Macie maksymalnie 8 kul, każdą kulę musicie kupić za 150 kredytów. W tej umiejętności najlepsze jest to, że nie zastępuje ona waszego pistoletu, czyli jednocześnie możecie mieć klasika, czy tam jakiegoś Frenziego, szeryfa i na przykład operatora i wandala i dodatkowo mieć jeszcze ten pistolet, czyli na rundach pistoletowych możecie mieć tak jakby dwa pistolety wyposażone, jeżeli kupicie amunicję do tej broni. Następnie przejdziemy sobie do umiejętności E, czyli Rendezvous chyba. Nie wiem, jakoś tak. I dzięki tej umiejętności Chamber oficjalnie będzie drugim agentem w grze, który może grać operatora i ja się mega jaram i dzięki temu będę mainował tego agenta. Jak działa ta umiejętność? Jest to taki prosty teleport w sumie. To jest wasze signature ability, czyli macie ją za darmo. Działa ono tak, w dwóch miejscach na mapie stawiacie swój teleport. I po prostu możecie się przeteleportować z jednego miejsca do drugiego, a później z drugiego miejsca z powrotem do pierwszego. Ten teleport jest praktycznie od razu, dosłownie, on jest instant. Nie jest to jak teleport Yoru, w którym przed przeteleportowaniem się chwilę czekacie i ktoś was może zabić. Tutaj ten teleport jest praktycznie od razu. Czyli tak, stawiacie sobie swój teleport w jednym miejscu na mapie i w miejscu drugim. Przykładowo stawiacie teleport na midzie i gdzieś tam w zasięgu na A. Ten teleport ma oczywiście też ograniczony zasięg. I z jednego miejsca do drugiego możecie się dowolnie teleportować albo z jednego teleporta do drugiego, albo z drugiego teleporta do pierwszego, jeżeli jesteście w ich zasięgu. Czy jak jesteście w takim kółku, które pokazuje zasięg teleportu, ono jest dość duże, to możecie się w tym terenie przeteleportować do waszego drugiego teleporta, klikając po prostu przycisk tej umiejętności. Jest to instant teleport, więc możecie agresywnie piknąć z operatorem, po tym jak postawiliście swój teleport, zabić kogoś i od razu uciec, tak jak Jett ucieka na swoim dashu. I dzięki temu właśnie Chamber będzie kolejnym agentem, który będzie mógł grać operatora i jednocześnie nie będzie duelistą, czyli będziecie mogli na spokojnie grać operatora, nie martwiąc się o to, że nie robicie entry na Jett i nie dashujecie do site'ów. Ten teleport jest widoczny dla wrogów i może zostać zniszczony, więc ważne, żebyście gdzieś tam stawiali go po rogach, żeby po prostu przeciwnicy go nie zniszczyli. I dodatkowo po użyciu teleporta macie około 20 paru sekund cooldownu przed tym, jak możecie użyć teleporta ponownie. Czyli używacie teleporta i za jakieś 20 bodajże 3 sekundy możecie użyć teleporta ponownie. Dobra, a więc zajmijmy się teraz umiejętnością specjalną, ultimatem naszego Chambera. No nie wiem, przy każdej umiejętności mam ochotę powiedzieć, że ta umiejętność jest mega ciekawa, wydaje się mega dobra, dosłownie przy każdej pojedynczej umiejętności, którą gdzieś ten Chamber ma. X, pod przyciskiem X mamy ultimate, nazywa się Tour de Force, nie Tour de France, a Tour de Force ta umiejętność. I jest to po prostu taki w sumie ulepszony operator. Jak naciśniecie swój przycisk Ultimate, jak macie go naładowanego, to przyzywacie, wyjmujecie taką specjalną, customową snajperkę, po prostu. I tak jak w przypadku wcześniejszej umiejętności na Q, czyli tego ulepszonego szeryfa, ta snajperka jest również ulepszona względem normalnego operatora z gry. Strzela ona trochę szybciej niż zwykły operator, trochę szybciej się wyjmuje i po strzale trochę szybciej możecie wykonać kolejny strzał, czyli jest to taka szybsza, lepsza wersja zwykłego operatora z gry. Jeżeli chodzi o damage, który zadaje, jest on większy niż zwykły operator, czyli zawsze, jak traficie wrogów, zawsze zabijecie ich na hita, nawet w nogi. Dodatkowo po zabiciu każdego wroga pod jego ciałem pojawia się pole spowalniające, tak jak było w przypadku umiejętności C. No i jeżeli chodzi o tego ultimate'a, nie zachowujecie go następną rundę i macie 5 pocisków w nim. No wydaje się po prostu mega OP. Jest to darmowy operator co którąś rundę, który jest lepszą wersją operatora, bo strzela szybciej, zadaje więcej obrażeń, jest po prostu szybszy pomiędzy strzałami i jest dużo bardziej płynny. Dodatkowo po zabiciu pojawia się pod wrogiem pole spowalniające, więc tak naprawdę 5 takich ogromnych pól spowalniających możecie zrobić, jak wszystkich wrogów zabijecie z tego operatora. Ma niby tylko 5 amunicji, ale zazwyczaj 5 amunicji w operatorze powinno starczyć na jakieś 2-3 kile nawet do 5 kili szczerze, no bo żeby kogoś zabić, potrzebujecie tylko jednego strzału. Jeżeli chodzi o przybliżenie na lunecie tej snajperki, działa ona idealnie tak samo jak w operatorze, czyli macie dwa poziomy przybliżenia, jeden trochę bliższy, jeden trochę dalszy i są one idealnie takie same jak w operatorze. Jeżeli chodzi o poziom przybliżenia, jest on dosłownie taki sam jak z operatora, czyli tą bronią powinno się grać praktycznie tak jak operatorem, nie licząc tego, że strzela się z niej szybciej, jest dużo płynniejsza. No widzowie, posłuchajcie, to były wszystkie umiejętności naszego nowego agenta Chambera. Zdecydowanie widać, że ten agent będzie pod operatora, po prostu będzie takim kontrolerem. Nie jest to duelista, jest to ten sam typ agenta co chociażby Cypher i Killjoy, czyli Sentinele. Dla mnie wydaje się mega mocny, ponieważ nie eliminuje on kompletnie jetki z drużyny, czyli możecie grać tego agenta jednocześnie grając Jett w drużynie, czyli możecie mieć dwóch agentów pod granie operatora, czyli meta na granie dwóch operatorów po stronie defensywnej może być tak naprawdę w grze. No i wreszcie dostaliśmy pierwszego agenta, odkąd Valorant wyszedł, na którym również możecie zagrać operatora i nikt was nie będzie flamił, że gracie operatora na jakimś innym agencie niż Jett, czyli na spokojnie wszystkie osoby, które mainowały Jett tylko i wyłącznie dlatego, żeby grać operatora, mogą teraz na spokojnie przymierzać się do grania Chamberem. No i również oczywiście z Vandalem czy Phantomem ta postać powinna być też mocna. Dostajecie dużo informacji, możecie się teleportować na inną pozycję za darmo, uciekać, tak naprawdę grać gdzieś tam na ósmach swoich wrogów i dodatkowo macie darmową broń na ulcie właśnie w postaci ulepszonego operatora, no i szeryfik na Q. Bardzo przyjemna postać, wydaje mi się, że będzie mega, ale to mega fun to play, ale również będziecie musieli po prostu bardzo dobrze potrafić strzelać, no tak jak Riot gdzieś tam pisał, no bez strzelania dużo tą postacią nie pogracie, bo nie ma żadnej umiejętności, która zadaje obrażenia, jeżeli nie traficie w swoich wrogów, jak chociażby Raze czy nie wiem, taka Killjoy. Tutaj dostajecie arsenał broni i musicie je dobrze, potężnie wykorzystać na swoich wrogach, zabijając ich. Wydaje mi się, że na ten moment mogę oficjalnie powiedzieć, że ta postać jak wyjdzie za 2 tygodnie, bo przypominam, że ta postać wychodzi za 2 tygodnie, to prawdopodobnie będzie moim oficjalnym mainem. Więc co widzowie, dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Piszcie zdecydowanie, co sądzicie o tym agencie. Jeżeli content wam się podobał, zachęcam do zostawienia subskrypcji, jakiegoś właśnie komentarza i przypominam o trwającym konkursie, w którym macie do wygrania słuchawki Razera, myszkę Razera, karnety na nowy akt na moim Discordzie. Link macie w przypiętym komentarzu. Dzięki bardzo za oglądanie i siema.